Instrukcja montażu słupka EQ, opcja 8. Słupek w tej opcji zawiera następujące elementy wyposażenia zestawu wideodomofonowego. Wideodomofon HikVision z kamerą o rozdzielczości Full HD oraz kątem widzenia kamery wynoszącym 180 stopni, moduł szyfratora, 7-calowy dotykowy monitor wewnętrzny, czterokanałowy dystrybutor HikVision, zasilacz 24 V DC, zasilacz do obsługi elektrozaczepu. Przed przystąpieniem do instalacji zapoznaj się z instrukcją montażu dostępną w opakowaniu lub zajrzyj do dokumentacji technicznej na stronie info.konsport.com. Monitor wewnętrzny podłącz przewodami do odpowiedniego gniazda w dystrybutorze. Doprowadź przewody do odpowiednich złącz w stacji bramowej HikVision w słupku EQ. Przewody zasilacza elektrozaczepu podłącz do odpowiedniego gniazda w stacji bramowej HikVision w słupku EQ. Doprowadź przewody do modułu szyfratora. Po uruchomieniu modułu szyfratora postępuj zgodnie z instrukcją w celu zaprogramowania jego działania. Jeśli proces przebiegnie poprawnie, dioda zaświeci się kolorem zielonym, a elektrozaczep pozwoli otworzyć furtkę. Jeśli podłączenie przebiegło pomyślnie, naciśnięcie przycisku w stacji bramowej uruchomi dźwięk i obraz w monitorze. Przycisk otwarcia na monitorze pozwoli również zwolnić elektrozaczep i otworzyć furtkę lub bramę. Zestaw wideo-domofonowy oferuje możliwość połączenia bezprzewodowego z użyciem aplikacji Hik-Connect na telefony z systemem Android oraz iOS. W pierwszej kolejności należy włączyć obsługę sieci Wi-Fi za pośrednictwem monitora wewnętrznego i połączyć się z siecią lokalną. Następnie pobrać aplikację Hik-Connect na telefon i połączyć ją z zestawem wideo-domofonowym.